Zdjęcia, które skrywają niebezpieczne wydarzenia.
Przyszły nieautoryzowaną transmisją z naszego satelity.
osiemnaście godzin. Tyle pozostało do przyszłości.
Sądzi pan, że coś je łączy? Jestem pewien.
Nie zatrzymają czasu, ale mogą zmienić przyszłość.
Tu się dzieje coś innego, czyli to się nie zdarzyło. Jeszcze. Zdjęcia to wskazówki. Zbiór faktów z określonego momentu w przyszłości. Co jeśli to my jesteśmy mechanizmem, który nieumyślnie wywołuje zdarzenie? Jego krawat to materiał ze zdjęcia. Za trzy godziny ten chłopiec umrze. Jest na wieżowcu. Ma wadliwą uprząż.
Paradoks.
Nie mam dla ciebie odpowiedzi.
Zobacz na kanale FilmBox Extra.